W Holandii trwa teraz festiwal tulipanów. Kwitną sobie w różnych kolorach, w wielu różnych miejscach. Ludzie przejeżdżając samochodami, Holendrzy zatrzymują się, robią sobie zdjęcia z takim kolorem tulipanów, z takim kolorem tulipanów. I to jest bardzo fajne. Ale dzisiaj chciałbym się Was zapytać, co Wy o tym sądzicie? Bo generalnie to ja wychodzę zawsze z takiego założenia i o tym też staram się mówić swoim dzieciom, że coś nie musi być lepsze albo gorsze, może być po prostu inne. Ale tak natchnęła mnie taka myśl, czy nie macie takiego wrażenia, że o ile na YouTubie działa to trochę mniej i poza jakimiś tam patostreamerami, no to najczęściej ludzie przedstawiają jakieś treści i wartości, które są, mogą być związane z zainteresowaniami, jak naprawić samochód, jak coś ugotować, w jaki sposób zwiedzić fajny szlak, yy, nie wiem, czy kanały poświęcone offroadowi, jak Terenwizja. Tego jest dużo i tam rzeczywiście można poszerzyć swoją wiedzę, nabyć jakichś nowych umiejętności, zobaczyć coś, co ktoś wypracował, albo ktoś po prostu w sposób ciekawy i atrakcyjny jest w stanie skomentować pewien fragment rzeczywistości albo docierających do nas informacji. Natomiast y, i trochę TikTok, i tak jakby narzędzia też y, YouTube'owe i face'owe dążą do tego, żeby były jak najkrótsze, jak najbardziej zachwytuj- zatrzymujące użytkownika rzeczy, niekoniecznie wartościowe. Moje konta na TikToku były blokowane za to, że po prostu dotykały rzeczy, które były za poważne może na ten kanał, bo przywoływałem przepisy albo jakieś ulotki i po prostu ludzie tego nie lubią. Ale czy nie jest tak, że są ludzie, którzy budują oglądalność swojego kanału, ilość polubień, wyświetleń i komentarzy przez to, że sprzedają coś, co nie stanowi żadnej wartości, albo na przykład wartość jest tylko w podtekście, czyli ktoś, kto na przykład ma olbrzymi problem z nadwagą, robi z tego karykaturalną rzecz, zachowuje się w jakiś sposób śmieszny, puszcza śmieszną muzyczkę, śmiesznie się rusza i wszyscy mówią: o, fajnie, że masz dystans do siebie. Tak, dystans do siebie jest dobry, dystans tak jakby do problemu jest dobry, ale czy nie jest tak, że ludzie, którzy nie potrafią śpiewać, a na siłę śpiewają i są motywowani przez komentarze, tak, zaśpiewaj, nagraj o tym, to jest super, to jest fajne i w ogóle, nie idą w złą stronę? Bo może taka osoba na przykład nie potrafi śpiewać, ale bardzo pięknie potrafi robić makramy, malować, albo potrafi w ciekawy sposób wytłumaczyć, jak naprawić łożysko. Byle jakość jest promowana i tak jakby wszystko, co nas odmóżdża, jest fajne, wartościowe i na to można poświęcać dużo czasu. Takie te filmiki na fejsie, yy, najczęściej po prostu totalnie głupio pozorowane, które trwają po kilka minut i tak naprawdę wszystko w nich jest po prostu wyreżyserowane, ale sytuacje są wzięte na zasadzie takich zbliżonych do rzeczywistości albo nawiązujących do stereotypów i po prostu pochłaniają. Pochłaniają godziny uwagi, pewnie nie waszej, bo jak ktoś zajrzał na mój kanał, to raczej nie poświęca czasu na takie rzeczy, ale można też się złapać. Można też się złapać, bo jest cały czas budowany w napięciu. Jakby za sekundę miało się wszystko wyjaśnić, wydarzyć i coś wielkiego. A często nie wydarza się nic, albo to, co się wydarza, ma wartość yy, zeszłorocznej kupy psa. Dokąd to wszystko zmierza? Czy naprawdę nasze społeczeństwo i w zasadzie społeczeństwo, cała ludzkość chce żywić się i karmić czymś takim i promować taką byle jakość? Mi się wydaje, że nie. Jeżeli chcecie, to możecie się podzielić swoim zdaniem na ten temat w komentarzach. Jestem świadomy tego, że mogą się pojawić komentarze, że się czepiam, bo nie potrafię znaleźć swojego sposobu albo swojego kierunku na to, żeby się wybić albo przebić. Spoko, wezmę to wszystko na klatę. Jestem gotowy. Przez tyle lat, co już coś tam próbuję robić, nauczyłem się tego, że yy, <laughs> nie trafiam do gustów szerokiego grona odbiorców. Tym bardziej szanuję swoje wąskie grono odbiorców i osób, które zaglądają do mnie i serdecznie Was pozdrawiam. Yy, ale jeżeli ktoś chce mnie skrytykować, to jak najbardziej. Tylko też niech to będzie jakaś w jakiś sposób krytyka merytoryczna, a nie na zasadzie, yy, nie wiem, wpisania brzydkiego wyrazu i w ten sposób wyrażenia siebie. Bo o ile osobiście ja nie mam z tym problemu i mi to nie przeszkadza, o tyle przeszkadza mi to, że po prostu inni, inne osoby, które mogą to na przykład zajrzeć i czytać i w ogóle mogą mieć niepotrzebnie kontakt z brzydkimi wyrazami, a lepiej, żeby w tym czasie na przykład, nie wiem, myśleli o kwitnących kwiatach, a nie dupie Marynie. Do następnego.